Z tej strony Piotr Więcław. Witam Was na kanale Powiem Wam tak. Powiem Wam a tak. Mianowicie powstał film, ile zarabia kierowca. Dużo osób po prostu łeb mi suszyło tak, że głowa boli. Ale dobra, tutaj sobie jest jak jest, ale powiem Wam tak, nie? No działo się, działo. A wyjaśniam już dlaczego. Słuchajcie, sprawa jest taka, że chciałem pokazać, jak to faktycznie wygląda, jak to faktycznie jest, z czym to się je. Strasznie to wszystko uśredniłem i wszyscy zaraz, że geolokalizacja, nie taka stawka, coś tam, coś tam, coś tam i tak dalej. I dzięki właśnie takiemu zachowaniu zmotywowało mnie do tego, żeby troszeczkę poszperać. Więc mam tutaj laptopa i po prostu troszeczkę się posilę informacjami. Teraz tak, informacje zbierałem jakieś 4-5 tygodni. Jest to około 60-70 kierowców. Są to różnego rodzaju formy zatrudnienia. Są to osoby geolokalizacyjnie zatrudnione albo wykonujące pracę w ogóle w całej Anglii szeroko, czyli mamy kolegów, koleżanki właśnie tak jak Bristol, właśnie troszeczkę wyżej Walia, Warrington, mamy z Glasgow, mamy Dover, Londyn, z Londynem chyba mamy aż 4 osoby i teraz tak, wszystkie te osoby to są jacyś tam nasi widzowie, więc za co serdecznie dziękuję, że się odezwaliście. Są to też osoby, które ja po części też tam znałem. Niestety ciężko z kogoś zapytać, ile zarabiasz i żeby ci od razu każdy powiedział, jak jest, nie? Ale mówię, jak w dalszej konwersacji z kimś wychodziło na to, że chcę po prostu wam coś więcej uzmysłowić, to chciałem wam właśnie pokazać to, że naprawdę niektórzy kierowcy zarabiają jeszcze więcej aniżeli ja. Bo ja to jest taki, jestem co tam, szprotka w morzu, ale są i rekiny, są i rekiny naprawdę i nie muszą mieć wcale super pracy, super, nazwijmy to, ekstrawaganckich warunków w pracy, niesamowite pieniądze za wykonywaną daną usługę i muszą być w Londynie, bo tam się najwięcej zarabia. No, wychodzi na to, że ktoś odpowie tak bardzo prostolinijnie, no guzik, prawda? No i tak faktycznie jest. Teraz tak, w ogóle film ten będzie podzielony na wiele etapów, nie? Także w jednym filmie będę się starał opowiedzieć tylko i wyłącznie o jednej formie, jaka jest zarobkowo. Tramping, Dobra, teraz kontynuujemy. Jak już mówiłem w pierwszym filmie, a wydaje mi się, że skoro tutaj jesteś już ze mną, to Cię troszeczkę to zainteresowało. Zostawmy teraz temat trunkingu, wskoczmy na temat trampingu. Czyli tak, tramping z moich obliczeń, a miałem pod uwagę, bo mówię, 22 osoby. To są osoby, które zaczynają pracę w poniedziałek, kończą w piątek lub kończą też w sobotę, w zależności od tego, jak im forma pracy pozwala zjechać do danego depo. Więc średnia tutaj jest 18 funtów równo. Dokładnie 17,59, ale żeby było łatwiej liczyć, mamy 18 funtów. Czyli teraz tak, 18 funtów. Do tego dodajemy 20% VAT. Wychodzi nam razem za godzinę 21 funtów i 60 pensów. Idźmy dalej. Razy 9 godzin pracy to jest dniówka 194 funty 40 pensów. Idźmy dalej. Razy 5 dni w tygodniu to jest 972 funty równo. To jest kwota brutto za minimalne godziny. Ale pamiętajcie, że w trampingu od razu macie dopisane standardową kasę za to, że śpicie w kabinie. Więc 972 funty i średnia z tych dopisań do każdej nocki, którą zostajecie w tym, wychodzi 30 funtów, bo jeden ma 22, drugi ma 38 albo coś tam, coś tam, coś tam, więc ja liczyłem, to jest 30 funtów i 6 pensów, ale 30 funtów, żeby było łatwo liczyć i też nie możemy wziąć 5 nocek pod uwagę, dlatego że głównie te osoby, z którymi ja rozmawiałem, zjeżdżały właśnie w piątek, więc spały 4 nocki, czyli 4 razy 30 to jest 120 funtów. Czyli do tej kwoty dodajemy 120 funtów i mamy 1092 funty. Taka jest tygodniowa stawka średnia, 9 godzin jazdy pracy. Mniej więcej. Oczywiście wiecie z doświadczenia, szczególnie ci, którzy już jeżdżą, że tak nie jest, że jest dużo więcej, ale chcę, żeby było uczciwie, żeby było wszystko jak na temat. Razy tą kwotę, tak jak się umawialiśmy, razy 49 miesięcy, przepraszam, 49 tygodni. Wychodzi nam 53 508 funtów. To jest minimalnie, co dostajecie brutto na LTD z VAT-em za taką formę pracy. To jest już są fajne pieniądze, ale mówię, to już jest wyrzeczenie. I niestety ja do tej grupy kierowców nie należę, bo ja zawsze powtarzam, że ukłon w stronę pań i panów, którzy się tak poświęcają, bo to jest haruwa i to nie jest za fajne. A czemu nie jest fajne, to będzie odcinek o tym w przyszłości. Nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, ale to już będzie odcinek z jednym z moich kolegów i zobaczycie, jak to naprawdę wygląda. Także Już wkrótce. A ja się z Wami żegnam. Także trzymajcie się gorąco. Dziękuję za subskrypcję, za wszystkie komentarze, za łapki w górę, w dół. Naprawdę, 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 naprawdę wielkie dzięki. Takich jak Wy trzeba nam więcej. Naprawdę dziękuję serdecznie, że jesteście ze mną. No i trzymajcie się. Do następnego. Hej.